Znajdujemy się po wewnętrznej stronie osiedla dwóch krzyżujących się ulic, ulicy Stamma i Łasaka. Jaki temat według Pani jest tutaj warty podjęcia?
Ja chciałabym się zająć tematem tego parkingu, który tutaj jest przed nami, który tak naprawdę jest uklepanym klepiskiem, pełnym kałuż, nieprzystosowanym tak naprawdę do tego, żeby stały tutaj na tym pojazdy mechaniczne. Byłam autorką projektu budżetu obywatelskiego i za pomocą swojej inicjatywy chciałam zainicjować wybudowanie tutaj parkingu z prawdziwego zdarzenia. No niestety mój projekt został odrzucony, nad czym bardzo ubolewam.
Jaki był powód odrzucenia projektu?
Głównym powodem odrzucenia mojego projektu był fakt, że teren, o którym mówimy, jest własnością spółdzielni mieszkaniowej i nie należy do zasobów miejskich. Niemniej akurat tutaj widzimy, że te zasoby są na styku własności spółdzielczej i komunalnej, bo tutaj obok naprzeciwko nas te budynki należą do L T B S u, czyli są pod kuratelą miejską.
Co było powodem odrzucenia projektu?
Głównym powodem odrzucenia mojego projektu był fakt, że parking, który przewidywałam do wykonania, miał być posadowiony na gruncie nienależącym do miasta. Akurat tutaj mówimy o terenie, który należy do spółdzielni mieszkaniowej. Zdziwiło mnie to, dlatego że uważam, że spółdzielcy, tak samo jak i mieszkańcy budynków komunalnych, płacą podatki i partycypowanie w utrzymaniu jakichś uliczek, wewnętrznych dróg między budynkami komunalnymi spotyka spółdzielców, gdyż oni, płacąc podatki, tak naprawdę dają miastu pieniądze na to, żeby mogło wybudowywać gdzieś tam w, w miejscach kamienic komunalnych drogi, chodniki. A kiedy przychodzi do takiego samego pomysłu, żeby przysłużyć się mieszkańcom spółdzielni, okazuje się, że jest to niemożliwe. Mam nadzieję, że ta sytuacja ulegnie zmianie i taka argumentacja, że miasto nie inwestuje w grunty nie będące jego własnością, no ulegnie jakiejś tam modyfikacji, dlatego że znamy przypadki, że miasto wspomaga budowę na przykład gru-, dróg powiatowych, które też nie są własnością miasta, dróg wojewódzkich czy innych tego typu przedsięwzięć i nie zawsze własność terenu decyduje o tym, że miasto ym, partycypuje w jakichś inwestycjach. Tym bardziej, że ten parking, który można by sądzić jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla mieszkańców spółdzielni, okazuje się bardzo atrakcyjny dla pobliskich y, mieszkańców y, L T B S u, czyli, y, czyli takiego budynku komunalnego, którego własnością tak naprawdę jest miasto. No i raczej ciężko oczekiwać, że mając pod nosem tutaj miejsce do parkowania, mieszkańcy L T B S u zrezygnują z korzystania z tego Pożal się Boże parkingu, widać, jak to wygląda, pełno kałuż, ciężko to nazwać. Chciałabym, żeby to się zmieniło i żeby nasze osiedle wypiękniało.